Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować kultowe serniczki oreo, tym razem w wersji na słodki stół. Wiadomo, że takie małe kąski na raz zawsze lepiej się zjada niż cały duży kawałek ciasta, który stoi na stole. Ja przygotowałam je z dużej porcji sernika nowojorskiego, który przygotowywałam, więc tutaj zobaczycie wszystko w bardzo dużych ilościach, natomiast już proporcje przeliczone są na odpowiednią ilość, tak żeby nie wyszło Wam z 50 na przykład kawałeczków tych serników, tylko na 10. Zapraszam do dalszej części filmu, a jeżeli chcecie zobaczyć przepisy na pozostałe słodycze ze słodkiego stołu, to odsyłam na playlistę Słodki Stół. Zaczynamy od przygotowania spodów ciasteczkowych i tutaj najpierw część ciasteczek mielę sobie pulsacyjnie w malakserze, następnie dodaję roztopione i przestudzone masło i całość mieszam do połączenia. Następnie do każdej papilotki wkładam po około łyżeczkę mojej masy ciasteczkowej, a następnie małym kieliszkiem wylepiam sobie dno każdej papilotki tak, żeby dokładnie wypełniła mi spody. Teraz bierzemy się za przygotowanie masy serowej i tak jak widzicie tutaj to są bardzo duże ilości, ponieważ robiłam sernik na dużą blachę. Natomiast z tego, co mi zostało, postanowiłam przygotować sobie jeszcze mini serniczki oreo. I tutaj wszystkie składniki oprócz mąki wkładam do misy robota, a następnie zaczynam wszystko mieszać na najwolniejszych obrotach, żeby niepotrzebnie nie napowietrzyć masy, ale żeby wszystko dobrze się połączyło. Jeżeli będziemy taką masę serową zbytnio mieszać, zbyt długo lub zbyt intensywnie, to ona złapie nam powietrze i później sernik podczas pieczenia spektakularnie najpierw nam wyrośnie, a później bardzo mocno opadnie. A jeżeli będziemy robić wszystko dokładnie, ale powoli i niezbyt długo, to będziemy mieli później idealną konsystencję i serniczek równo rośnie jak stół. Następnie dodaję sobie tutaj mąkę i całość mieszam tylko do połączenia się składników. Kawałki pokruszonych ciasteczek dodaję na sam koniec, żeby zbytnio mi się nie pomieszały z tą masą serową. Te ciastka mają być wyczuwalne po upieczeniu. I następnie po takim ręcznym wymieszaniu każdą z papilotek wypełniam mniej więcej do połowy jej wysokości masą serową, a następnie na górę będę nakładała jeszcze po kilka takich pokruszonych kawałków ciastek.
I moje mini serniczki lądują teraz w piekarniku. Ja je piekę w kąpieli wodnej, niżej mam blaszkę wypełnioną wodą i w 150 stopniach góra-dół piekę całość przez około 30-40 minut, tak aby ta masa serowa była ścięta, ale nie całkowicie przepieczona. Studzę do temperatury pokojowej i na noc wkładam do lodówki. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba i z niego skorzystacie. Życzę Wam wszystkiego smacznego.